Czy ChatGPT przestanie udzielać Ci porad medycznych i prawnych? No tak brzmiały nagłówki dziesiątek mediów, a w sieci wybuchła mała panika. 29 października OpenAI zaktualizował politykę użytkowania, zakazując stosowania ChatGPT do udzielania porad wymagających licencji zawodowej, czyli medycznych, prawnych czy finansowych. No i portale zaczęły powielać informacje, że chatbot przestał odpowiadać na pytania o zdrowie i prawo. Użytkownicy udostępniali screenshoty rozmów, w których czat odmawia pomocy. No okazało się, że ta interpretacja jest trochę błędna albo nieścisła. 3 listopada szef zdrowia w OpenAI wyjaśnił, że nie jest to żadna nowa zmiana, model będzie się zachował tak samo i że czat nigdy nie był zamiennikiem lekarza ani prawnika, dalej może wyjaśniać informacje medyczne i prawne. OpenAI po prostu wyraźnie podkreślił różnicę między informacją a poradą. ChatGPT wciąż może Ci wytłumaczyć, czym jest cholesterol i jak działa umowa najmu, no ale teoretycznie nie powinien Ci mówić, jakie konkretne leki brać, albo nie napisze Ci pozwu. To rozróżnienie zawsze istniało, no ale teraz firma chce mieć pewność, że użytkownicy je zrozumieją. Dlaczego teraz? No przede wszystkim chodzi o ochronę przed pozwami sądowymi, szczególnie po sprawie 16-letniego Adama Reina, który wiecie co zrobił po rozmowach z czatem GPT. Ja też sprawdzałem teraz i co wziąć na wysokie ciśnienie, no i okazuje się, że ChatGPT bez problemu mi odpowiedział. Także sensacyjne nagłówki zadziałały, ale prawda może jest trochę inna. Daj mi znać, czy u Ciebie ChatGPT odpowiada na pytania o zdrowie tak samo jak dotąd, no i obserwuj ten kanał po więcej informacji ze świata sztucznej inteligencji.